Z kolei operatorzy logistyczni i producenci chcą mieć taką wiedzę globalną. Oni nie chcą was pytać o to, czy wy dojedziecie do celu, czy nie, tylko posiadają często coraz częściej swoje systemy chmurowe, czyli to tak zwanych, albo korzystają z tak zwanych brokerów danych. Coraz częściej musicie Państwo udostępniać pozycje swoich pojazdów do Państwa klientów. Z czego to wynika? Oni chcą po prostu mieć takie informacje, które policzą sobie sami. Oni chcą widzieć pozycję waszej ciężarówki i ich systemy sobie wyliczają tą ETę i na podstawie jej sobie sprawdzają, czy samochód dojedzie na czas, co na przykład w przypadku producentów może wpływać na to, że nie wiem, przestawimy, ja miałem kiedyś taki przypadek, jak jeszcze pracowałem w transporcie, moja ciężarówka z papierem opóźniła się z dostawą do jednej z niemieckich drukarni, no i na przykład niemiecka drukarnia musiała przestawić maszyny na zupełnie inny rozmiar ról papierów, żeby dalej ta, że tak powiem, produkcja tych czasopism na kolejny dzień do kiosków funkcjonowała, a gdyby nie mieli tej informacji, no to wyobraźcie to sobie, co by to było dla państwa, dla takiej fabryki, na przykład dla takiego producenta, dla takiej drukarni, kiedy musieliby nagle wstrzymać produkcję, nie wiem, na godzinę. No przecież to po prostu jakaś tragedia, a nowocześni producenci starają się pracować bardzo perfekcyjnie, a dostawy muszą być w systemach just in time, bo to jest naprawdę wszystko gdzieś tam delikatnie, delikatnie z małymi marginesami błędu wyliczone.